Dzień dobry, witam Cię serdecznie w nowej rzeczywistości roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
Mamy pierwszego stycznia, przed południem. Ja też się właśnie przebudziłem. No i co nas czeka? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jako że jeszcze w głowie lekko szumi,
Ogień!
powiem w skrócie, bez owijania w bawełnę.
Jesteśmy zgubieni.
Czekają nas nowe mandaty w wysokości nawet do dwa i pół tysiąca złotych, jeżeli przekroczymy dopuszczalną prędkość powyżej siedemdziesięciu na godzinę. Oczywiście pan policjant ma zawsze prawo skierować wniosek do sądu, kiedy na przykład uzna, że do tego stworzyliśmy na przykład zagrożenie w ruchu lądowym. Wtedy mandat wyniesie nas do trzydziestu tysięcy złotych.
Zajebisty jesteś.
Do tego mamy nowy taryfikator punktów karnych, no jest srogo.
Kurwa, no nie.
Do tego, jeżeli spóźnimy się powyżej czternastu dni z ubezpieczeniem O C, zapłacimy karę w wysokości trzykrotności minimalnego wynagrodzenia, czyli ponad sześć tysięcy złotych.
To jest dramat, kurwa.
Jeżeli spóźnimy się powyżej trzydziestu dni z przeglądem, zapłacimy dwukrotność kwoty przeglądu. Na szczęście nie jest to dużo.
Co kurwa?
No ale niestety nasze punkty karne wliczają się do taryfikatora za O C.
No po prostu kurwa, no nie!
Także jeżeli nie mamy zarejestrowanego motocykla na przykład na spółkę z o o, tylko na siebie, na swoją działalność gospodarczą i mamy punkty na koncie, no to dostaniemy po kieszeni.
Boże, czy ty to widzisz?
Także życzę Wam w nowym roku, aby każdy z nas jeździł bezpiecznie, nie zapominał się na drodze, szczególnie z tym przekroczeniem prędkości. I jedziemy dalej. Trzymajcie się, cześć!